O, czekaj. Idziesz czy nie idziesz? Aj, ci pracownicy po prostu nie wiem. Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnych wiadomościach słowiańskich. Po mojej lewej stronie znajduje się Ja jestem Karolina Lisek.
Szymon Gilis.
Dzisiejsze wiadomości jak zawsze zebrał dla nas Karol Grabowski z projektu Śladami Pogańskich Przodków, a montaż wykonał Kamil Widuch z projektu Gruba Klisza. Co w dzisiejszych wiadomościach? Oświadczenie z Zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego.
Przywrócono granice Świętokrzyskiego Parku Narodowego, tak zadecydowano na sesji Rady Powiatu w Kielcach.
Duńsko-polski projekt badawczy rzuci światło na współczesną przyszłość wikingów.
trzydzieści trzy projekty otrzymały dofinansowanie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Ochrona Zabytków Archeologicznych.
Okruchy z grodów Santok i Grodziszcze w Muzeum Archeologiczne Środkowego Nadodrza.
Ceramika wczesnośredniowieczna w Polsce. Stan i potrzeby badań.
Leksykon terminów archeologicznych.
Nowa publikacja Rewolucyjne spojrzenie na handel niewolnikami w średniowiecznej Europie.
Wznowienie mitologii polskiej autorstwa Aleksandra Brucknera.
Wystawa na granicy doczesności i zaświatów. Ciałopalny obrządek pogrzebowy na ziemi wschodniej w epoce brązu i żelaza.
Małopolskie odkryto najstarsze ślady wydobycia metali w Polsce.
Badania potwierdzają, że pradziejowi mieszkańcy jaskini Maszyckiej w Małopolsce praktykowali kanibalizm. Kolejna ciekawa publikacja dostępna. Folklor, folklor staronordycki, magia, czary i zaklęcia w średniowiecznej Skandynawii.
Nadchodzi slavni dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Nie zapomnijmy także o e, święcie stado.
A także o przedpremierowych zakupach mojej książki.
<laughs>
Drodzy Państwo, docierają do nas trochę niepokojące informacje z Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego, które wydało oświadczenie w dniu dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Może ja je po prostu przeczytam i sami Państwo zdecydujecie, jak, jak to ocenić. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku obchodzimy sto trzydziestą rocznicę powstania Towarzystwa Ludoznawczego, które zostało powołane dziewiątego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku we Lwowie. W rok jubileuszowy wchodzimy z wieloma nowymi pomysłami i inicjatywami, których głównym celem jest integracja środowiska reprezentującego etnologię i antropologię oraz dyscypliny pokrewne.
To także rok, w którym zaczynamy pracę w nowych warunkach lokalowych i organizacyjnych. Po ponad siedemdziesięciu latach musieliśmy opuścić gościnne dotąd mury Uniwersytetu Wrocławskiego, który w wyniku zmian organizacyjnych wypowiedział nam umowę najmu lokalu oraz zrezygnował ze wspierania naszej działalności bibliotecznej. Od czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to zostaliśmy poinformowani o tej decyzji, podejmowaliśmy liczne działania, tak by znaleźć jak najlepsze rozwiązanie tej trudnej i zaskakującej dla nas sytuacji. Z pomocą członkiń i członków P T L oraz szerokiego środowiska naukowego z całej Polski odbyliśmy wiele rozmów i konsultacji. W końcu znaleźliśmy najlepsze, naszym zdaniem, rozwiązanie. Gromadzone od ponad stu lat zbiory biblioteczne i archiwalne zdecydowaliśmy się przekazać w formie darowizny Bibliotece Narodowej. Ta decyzja wymusiła na nas jednocześnie rezygnację z jednego z istotnych zadań naszej organizacji. Nie gromadzimy już publikacji i materiałów archiwalnych. Musieliśmy też zrezygnować z wymiany bibliotecznej prowadzonej z instytucjami w Polsce i za granicą. Nadal pozostajemy towarzystwem, którego głównym celem jest integracja środowiska etnologiczno-antropologicznego oraz prowadzenie działalności wydawniczej. Dzięki pomocy Urzędu Miasta Wrocławia od stycznia bieżącego roku funkcjonujemy w nowej siedzibie, w której działa nasze biuro. Zachowaliśmy archiwum zakładowe oraz archiwum wydawnicze. Mamy nadzieję, że w nowej formule i nowym miejscu pracy nadal będziemy dla Państwa ważnym i liczącym się partnerem w zakresie realizacji wspólnych projektów naukowych, wydawniczych i edukacyjnych. Zarząd Główny Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego. No, myślę, że sami ocenicie, jak wygląda ta sytuacja. Ja nie wiem, czy Uniwersytet Wrocławski wydał jakieś oświadczenie w tej sprawie i wytłumaczył tą decyzję. I z tego, co my wiemy też z jakichś takich rozmów, które prowadziliśmy z naukowcami z P T L-u, tych zbiorów jest naprawdę dużo.
Dużo.
To są, to nie są setki, to są tysiące różnego rodzaju publikacji. Przechowywanie tego jest na pewno pewnym wyzwaniem, ale przetransportowywanie do nowego miejsca i szukanie miejsca, które spełni warunki, które zapewnią bezpieczeństwo też tym publikacjom, było jeszcze większym wyzwaniem. Trochę dziwię się tej decyzji, ja osobiście teraz wyrażam swoje zdanie, trochę się dziwię tej decyzji Uniwersytetu Wrocławskiego. Natomiast no, tak naprawdę nie wiemy, co to znaczy zmiany organizacyjne i czy tam decyzje administracyjne. Co się takiego wydarzyło? Nie wiem. Szkoda, że akurat jakaś historia działalności P T L-u się właśnie kończy. No ale co, w takiej sytuacji jedynie pozostaje życzyć powodzenia na tej nowej trochę ścieżce, która się, mam nadzieję, że otwarła, mimo że niektóre drzwi zostały w tej chwili zamknięte.
Przywrócono granice Świętokrzyskiego Parku Narodowego. Jak sami Państwo wiecie, bądź obserwujecie na internecie, Łysiec na samym szczycie ma klasztor i ten klasztor chciał posiąść troszeczkę ziemi. Dokładnie jeden przecinek trzydzieści sześć hektara, które było własnością Parku Narodowego e, Świętokrzyskiego, więc dosyć ciekawie tam się działo. Jednakże znów Łysiec będzie w granicach Świętokrzyskiego Parku Narodowego, a tak zadecydowali radni na jedenastej sesji powiatu w Kielcach. Chodzi o działkę na szczycie Łyśca z częścią zabudowań klasztornych na Świętym Krzyżu, które rozporządzeniem Rady Ministrów z końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zostały wyłączone z granic parku. Oto przez lata zabiegali oblaci, a przyrodnicy bili na alarm. Dziś udało się wypracować porozumienie w tym temacie i bardzo dobrze, bo już w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ministerstwo Klimatu i Środowiska zadecydowało, że wyłączony obszar wróci w granice Świętokrzyskiego Parku Narodowego, z czego bardzo się cieszę.
Można powiedzieć, że trochę historia zatacza koło, bo tak jak dawniej wikingowie wchodzili w różnego rodzaju relacje handlowe z prawdopodobnie mieszkańcami e, ówczesnych terenów Polski, tak teraz nawiązaliśmy polsko-duński mm, projekt badawczy, który mamy nadzieję, że rzuci światło na wspólną przeszłość wikingów. Jest to projekt, który obejmuje badania prowadzone w Wolinie. Będzie się on odbywać od dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. A jak pewnie wiecie, a jeśli nie wiecie, to przekazuję Wam tą informację, że Wolin był jednym z najważniejszych portów handlowych Bałtyku od dziewiątego do dwunastego wieku. I współpraca, która została nawiązana, to jest współpraca pomiędzy Uniwersytetem w Aarhus, Muzeum Moesgaard, przepiękne muzeum, byłam tam naprawdę, jest super, oraz Instytutem Archeologii i Etnologii P A N, Gminy Wolin oraz Stowarzyszenia Centrum Słowian i Wikingów. Inicjatywa ta powstała podczas wizyty króla Danii Fryderyka dziesiątego w Polsce, która miała miejsce w styczniu tamtego roku. Przedsięwzięcie co obejmuje? Obejmuje ono przede wszystkim wykopaliska w porcie, wystawy muzealne oraz różnorakie wycieczki z przewodnikiem. Ja jestem bardzo ciekawa, jakie wnioski zostaną i jakie odkrycia w ogóle zostaną dokonane, dlatego że wydaje się, że Wolin jeszcze skrywa dużo, dużo, dużo może gdzieś tam leżących albo zakopanych statków i różnego rodzaju artefaktów.
Bardzo dużo tajemnic. Mhm.
I ta właśnie współpraca, te prace, które będą prowadzone, one mają szansę otworzyć nam trochę nowe ścieżki historii odnosząc, odnoszące się do tych relacji pomiędzy nami a właśnie Skandynawami, więc czekamy niecierpliwie, co też ta współpraca przyniesie.
No i o tych nowych wiadomościach też będziemy informować.
Mamy taką nadzieję. Jak nam Karol wyśle.
<laughs> trzydzieści trzy projekty otrzymały dofinansowanie Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Ochrona Zabytków Archeologicznych, proszę Państwa, więc całkiem fajnie. Jednakże to, co nas najbardziej interesuje, to te, które są umiejscowione mniej więcej we wczesnym średniowieczu. I do tych projektów zalicza się Kleszczewo w powiecie pułtuskim, to jest cmentarzysko średnio, wczesnośredniowieczne.
Mówiliśmy o nim?
E, tak, cmentarzysko średnio, wczesnośredniowieczne w Gieczu, stanowisko numer czwarty, też mówiliśmy o nim, tak.
Tak? O to tego nie pamiętam.
E, oraz jeszcze Kraków Mogiła, stanowisko sześćdziesiąte drugie, osadnictwo wczesnośredniowieczne. I to było gdzieś chyba z początku poprzedniego roku, jak dobrze pamiętam. Też mówiliśmy, że coś takiego może się zadziać. E, jednak no, naj, najważniejsze, najważniejsze jest to, że te projekty zadziałały i będą miały dofinansowanie, bo właśnie dzięki temu dowiadujemy się o naszej rodzimej kulturze.
Nie pamiętam, to chyba twój temat był. Mhm.
Więc trzymamy kciuki, żeby te wykopaliska się udały. No i wszystkie założenia projektów też wyszły na plus.
Dostępna jest nowa wystawa czasowa, która prezentuje zbiór wczesnośredniowiecznych monet pozyskanych z terenu Grodziska w Santoku i Grodziszczu. Te monety i w ogóle ta wystawa jest częścią obchodów jubileuszowej koronacji Bolesława Chrobrego. Wystawa sama będzie dostępna dla e, turystów od dwudziestego ósmego lutego do siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Muzeum Archeologiczne Środkowego Nadodrza w Świdnicy. Zapraszamy.
Ceramika wczesnośredniowieczna. Dla wszystkich rekonstruktorów to jest chleb powszedni, tak szczerze mówiąc, i wielu się tym interesuje, tym tematem.
Nawet para.
E, <laughs> nawet no, dokładnie. Ale już niebawem staraniem I A E P A N Ośrodek Archeologii Średniowieczna Krajów Nadbałtyckich w Szczecinie ukaże się publikacja omawiająca najnowszy stan badań i potrzeb badawczych nad wczesnośredniowiecznym garncarstwem w Polsce. W publikacji znajdzie się siedemnaście artykułów, które są pokłosiem ogólnopolskiej konferencji. No i teraz informacja dla tych, którzy się zajmują rekonstrukcją tego pięknego rzemiosła, żeby już brali się za te publikacje, bo naprawdę będzie coś ciekawego i mam nadzieję, że w tym roku na różnego rodzaju festiwalach rekonstrukcyjnych znajdą się najnowsze e, ceramiki właśnie z tego.
Powiem ci, że ja bym się nie zdziwiła, jakby to naukowcy musieli się od rekonstruktorów niektórych uczyć.
<laughs> Tak by, no, przydałoby się.
<laughs>
Dlatego jest też archeologia eksperymentalna, prawda?
No tak.
Dokładnie.
Temat y, dla wszystkich zainteresowanych archeologią, ale nie tylko w sposób profesjonalny, ale chyba też przede wszystkim dla też takich amatorów archeologii, jak my.
Jak my.
Ja już widzę, że nie będę siedziała niestety przy tym, bo trochę mi czasu zabraknie, ale jest bardzo ciekawa publikacja i mam nadzieję, że nasi obserwatorzy, o, widzowie Po nią sięgną. To jest leksykon terminów archeologicznych. Jest to pierwsza w Polsce tego typu publikacja o bardzo takim nowatorskim charakterze. W serii Horyzonty współczesnej archeologii została wydana przez wydawnictwo Universitas. Publikacja ta zawiera szereg różnego rodzaju pojęć archeologicznych, definiujących, tutaj cytuję, ramy konceptualizacyjne polskiej archeologii początków dwudziestego pierwszego wieku. W leksykonie tym znajdziecie ponad sto haseł przygotowanych przez siedemdziesięciu badaczy i badaczek reprezentujących różne pokolenia i pracujących w wiodących ośrodkach badawczych, konserwatorskich i muzealnych Polski. Jest skierowana do archeologów pracujących we wszystkich sektorach dyscypliny, studentów, przedstawicieli nauk humanistycznych, społecznych i przyrodniczych współpracujących z archeologią oraz wszystkich zainteresowanych archeologią. Pozostaje mi tylko i wyłącznie zaprosić Was do sięgnięcia po leksykon.
Wydawnictwo Manchester University Press z dumą ogłasza premierę najnowszej książki autorstwa Janelle Fontaine, chyba dobrze to przeczytałem, która wnosi świeże spojrzenie na problematykę handlu niewolnikami w Europie pomiędzy siódmym a dziewiątym wiekiem. Więc jest to w tej chwili temat tabu, no ale jednak to się kiedyś działo. Książka dostępna jest wyłącznie w języku angielskim i nosi tytuł Slave Trading in Early Middle Ages: Long Distance Connections in Northern and East Central Europe. W książce podkreślono, że rosnący popyt ze strony świata islamskiego w dziewiątym dziesiątym wieku wywołał istotne zmiany w strategiach wojennych, logistyce handlu oraz administracjach, administracyjnych reakcjach na zjawisko niewolnictwa. Szczególną uwagę poświęconą została strefom handlu niewolnikami skupionym wokół Wysp Brytyjskich i ziem czeskich, co ciekawe, bo mało kto wspomina o tym, że Praga była słowiańskim centrum, takim targowiskiem niewolników.
Przemytniczym.
<laughs> Nie, niewolników, niewolników, więc Praga. Praga to jest bardzo ciekawe miejsce, polecam obejrzeć. Ładne miasto. <laughs> Kapuściński w swojej książce Podróże z Herodotem zawsze powtarzał, że żeby oceniać historię, nie można ją oceniać pod względem moralności współczesnej, ponieważ moralność w dawnych czasach była zupełnie inna niż ta, która jest teraz. Jeżeli chodzi o e, wczesne średniowiecze, trzeba go oceniać pod wieloma względami. Jedną z nich właśnie jest to niewolnictwo, które było zawsze w kulturze ludzkiej. W tej chwili niestety też występuje. Mam nadzieję, że w przyszłości zaprzestanie się tego haniebnego czynu, jakim jest niewolnictwo. Jednakże publikacja jest fenomenalna i ten, kto zna język angielski, zapraszam do jej zakupienia.
Nakładem wydawnictwa Vis-a-vis Etiuda ukazało się kolejne wydanie mitologii polskiej autorstwa Aleksandra Brucknera. Można powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju taki smaczek literacki dla słowianofilii, aczkolwiek warto zaznaczyć, że sięgając po tą książkę, powinno się podejść do niej w pewien taki krytyczny sposób, dlatego że autor e, próbował stworzyć dzieło, które nie tylko przedstawiało jakieś informacje takie, powiedzmy, badawcze, ale również dosyć sporo jego własnej indywidualnej interpretacji, która obecny, na obecny stan naszej wiedzy no, niekoniecznie była trafiona. Niemniej jednak i tak Was zachęcamy, dlatego że zapoznanie się z tą literaturą może być takim dobrym przyczynkiem do dalszych rozważań, a przede wszystkim trochę mogłabym powiedzieć do takiego ćwiczenia literackiej uważności i analizy informacji, które po prostu do nas docierają.
Oraz rozczytywania się w archaizmach.
Tak. <laughs>
<laughs> Ale to dlaczego dowiecie się czytając książkę. Przechadzając się pomiędzy gablotami archeologicznych wystaw, najczęściej oglądamy różnorodne naczynia gliniane i inne przedmioty, jakie pozostawili po sobie nasi poprzednicy sprzed wieków, a nawet tysiącleci. Spoglądając na te dziwaczne dla nas formy, zazwyczaj zapominamy, że stali za nim konkretni ludzie, tacy jak my, niosący swoje szczęście, trud, codzienność i dramaty. E, niewiele niestety wiemy o mieszkańcach okolicy Wschowa sprzed około trzech i pół tysiąca lat. Nie wiemy, jak oni sami się nazywali, nie wiemy, jakim językiem się posługiwali, jakie nadawali imiona swoim dzieciom i jakie opowiadali im baśnie. Jednakże możemy dużo opowiedzieć na temat ich kultury materialnej i co ciekawego robili na co dzień, co ułatwiało im życie. I proszę Państwa, ci mieszkańcy może i nie mają zbytnio dużo z kulturą słowiańską, jednakże była to kultura, która wyrosła na ziemiach słowiańskich teraźniejszych. I możliwe, że coś przekazali następnym pokoleniom, chociażby z tego, jak wytwarzało się brąz albo żelazo. Taką wystawę będziemy można zobaczyć od dwunastego lutego do dwudziestego siódmego czerwca w siedzibie Muzeum Ziemi Wschodniej przy ulicy Zamkowej dwa i na którą serdecznie zapraszam. Najnowsze badania nad kościami z jaskini Maszyckiej w Małopolsce, datowanymi na około osiemnaście tysięcy lat temu, dostarczają dowodów na praktykowanie kanibalizmu przez ówczesnych mieszkańców. Analiza ponad sześćdziesięciu fragmentów kości wykazała obecność mikronaczyń sugerujących oddzielanie mięśni od kości, a także ślady rozbijania kości długich w celu wydobycia szpiku kostnego, co wskazuje na celowe pozyskanie wartości odżywczych. Brak dowodów na wykorzystanie ludzkiej kości do produkcji narzędzi czy ozdób sugeruje, że działania te miały na celu konsumpcję mięsa ludzkiego. Z czym się nie do końca, proszę Państwa, zgadzam, ponieważ w Tybecie jest kultura, która robi dokładnie to samo, oddziela mięso od kości i rozbija te kości, ale z tego powodu, żeby zrobić coś takiego, co oni nazywają podniebny pochówek, czyli ptaki, wielkie kondory zjadają te zwłoki i ludzie z tych kości jakoś nie robią żadnych pamiątek, niestety. Więc to są według mnie tylko i wyłącznie domniemania, ale czekamy na więcej informacji, mimo tego, że działo się to osiemnaście tysięcy lat temu.
Ja się bym, bym z tobą polemizowała, bo tak naprawdę analizowanie takich badań czy odkryć archeologicznych zawsze musi być osadzone w kontekście historycznym. I no, masz tutaj kondory w Polsce? Bo ja...
Są padlinożercy, jak na przykład kruki, wrony i wszystkie krukowate.
No dobra, no ale nadal trzeba by było się zastanowić nad tym, czy gdziekolwiek, w jakichkolwiek regionach tutaj powiedzmy Polski czy Słowiańszczyzny takie pochówki miały miejsce. Ja szczerze mówiąc nie mam takiej wiedzy, ale...
Jest tutaj informacja, że kultura magdaleńska w Europie miała też kanibalistyczne zapędy, więc całkiem ciekawie.
Ale ty teraz odwracasz kota ogonem.
No.
No, no i tak zawsze wygląda z nim rozmowa, no?
<laughs> Róż, różnie bywa, różnie bywa Państwo. Więc czekamy na więcej informacji. <laughs>
Kolejna bardzo ciekawa publikacja, również dostępna wyłącznie w języku angielskim. Folklor staronordycki, magia, czary i zaklęcia w średniowiecznej Skandynawii. Jest to drugi tom Old Norse Folklore, który bada średniowieczną i wczesnonowożytną magię oraz czary w krajach nordyckich, koncentrując się na synkretyzmie, ciągłości, przetrwaniu i rekonstrukcji wierzeń pogańskich oraz praktyk kultowych, w tym, jak tutaj podają e, źródła, ostatnim regionie zachodniej Europy, który został schrystianizowany. E, oprócz tych zagadnień w tomie e, tym odsłania się także mniej znane lub również istotne aspekty nordyckiej tradycji magiczno-religijnej. Tak jak już powiedziałam, książka ta będzie dostępna wyłącznie w języku angielskim, przynajmniej na ten moment, a link do informacji o tej publikacji oczywiście znajdziecie w opisie pod tym filmem.
Oglądacie to w bardzo ciekawym momencie dla każdego rodzimowiercy, rodzimokulturowca nawet można by było powiedzieć, bo już za niedługo będą Jaregody, czyli jedno z piękniejszych świąt związanych z kalendarzem solarnym u Słowian. E, można by było powiedzieć, że to jest początek wiosny, początek życia, nowonarodzonego się życia, bo w tym momencie Jaryło przejmuje e, władzę nad ziemią. E, jeżeli chcecie takie święto przeżyć w sposób bardziej duchowy, poszukajcie na internecie, bo grup wspólnot rodzimowierczych jest bardzo dużo w całej Polsce. Ja osobiście zapraszam do Chramu Mir, który swoje oddziały ma w Dąbrowie Górniczej, Krakowie, Wyszkowie i Mielcu. Tam Jaregody będą obchodzone bardzo hucznie i bardzo pięknie.
A już dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego kwietnia odbędzie się dwudniowy konwent kultury rodzimej Slavni, na który Was bardzo serdecznie zapraszam, dlatego że dokładnie wczoraj, a dzisiaj mamy dwudziesty szósty, Czyli dwudziestego piątego razem z Marcinem Patelą, którego serdecznie pozdrawiam, zamknęliśmy pracę nad programem. Program jest naprawdę bogaty, jest bardzo dużo warsztatów. Podejrzewam, że do momentu, kiedy ukaże się ten film, a przynajmniej chciałabym, żeby tak było, zostanie opublikowany ten program. No i sami będziecie mogli zobaczyć, co dla Was przygotowaliśmy, bo będą nie tylko warsztaty, będą również prelekcje, spotkania autorskie, panele dyskusyjne, wioska, osada rekonstruktorów historycznych, którzy będą Was zapraszać na przeróżnego rodzaju atrakcje, nie tylko pokazy walk i rynsztunku, ale również na takie aktywności rekonstrukcyjne, które trochę można powiedzieć, że oddają tą historię żywą. Będzie również tor łuczniczy, gdzie będziecie mogli sprawdzić, czy na pewno macie celne oko i jak bardzo. Więc zapraszam Was do Chorzowa dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego kwietnia.
Ja tam będę wykładał też. <laughs> A ja osobiście chciałbym Państwa wszystkich zaprosić na święto stado. Święto stado jest rekonstrukcją bardzo starego święta w kulturze słowiańskiej, które no dość czasu temu, bo ponad dziesięć lat temu zostało właśnie zrekonstruowane przez polskich rodzimowierców z całej Polski. I my wszyscy jako rodzimowiercy spotykamy się w jednym miejscu w Polsce. W tym roku będzie to w Grotnikach w województwie łódzkim, szóstego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i będziemy świętować, a święto to jest niesamowicie przepełnione energią, e, śmiechami, śpiewami, tańcami i wszystkim, co tylko i wyłącznie człowiekowi się spodoba, bo jest to nic innego jak boskie wesele. E, więc zapraszam wszystkich, znajdźcie święto stado na internecie i kierujcie się, bo już za niedługo będzie tam rejestracja na to cudowne święto.
I ostatnia wiadomość dzisiaj, czyli wisienka na torcie. <laughs> To jest premiera mojej książki, która odbędzie się dwudziestego marca, Słowiańska magia ziół. Książka już jest dostępna w przedsprzedaży, jest dostępna między innymi w Empiku, ale również jeszcze u innych, w innych sklepach internetowych, więc Was zachęcam, dlatego że to jest przedsprzedaż w dosyć korzystnej cenie. Tam jest około chyba, jak dobrze pamiętam, trzydzieści, a nawet czterdzieści procent zniżki, więc już później chyba nie będzie, chyba że po prostu tak się będzie słabo sprzedawać, że wydawca będzie ją tak wypychać. E, więc po prostu zapraszam Was, link do przedsprzedaży będziecie mieli oczywiście w opisie pod filmem. Ja jeszcze dziewiętnastego marca mam taką przedpremierową, e, przedpremierowe wydarzenie, przedpremierowe spotkanie w e, Przystanku Otwartej Kultury w Sosnowcu, e, na Kazimierzu dokładnie, e, o godzinie osiemnastej. E, To spotkanie ze mną będzie poprzedzone takim recitalem muzycznym na dawnych instrumentach, które są tworzone, rekonstruowane przez naszego też serdecznego kolegę. Więc zapraszam. Jeżeli ktoś jest tutaj z okolic województwa śląskiego i w środku tygodnia, a będzie mieć ochotę troszeczkę oderwać się od takich bieżących tematów, to również serdecznie zapraszam. No mam nadzieję, troszeczkę się tremuję, zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że nie będzie źle.
No i proszę Państwa, doszliśmy do końca naszego kolejnego odcinka Wiadomości Słowiańskich Gila i Lisa. A, I obydwoje prosimy Was o parę rzeczy, żeby wieść niosła się po całym internecie, trzeba pomóc algorytmowi. Czyli po pierwsze like, po drugie komentarz, po trzecie udostępnij to na swojej tablicy wśród swoich znajomych. Jeżeli to zrobisz, algorytm pomoże reszcie dotrzeć do tych właśnie wszystkich informacji, za które bardzo dziękujemy.
Ja jeszcze dodam w sumie jedną głupią rzecz, bo na ogół, na ogół youtuberzy mówią, że na ileś tam tysięcy subskrypcji to coś zrobią. Więc <laughs> może zaproponujmy, że Szymon zaśpiewa, na jak będziemy mieli dziesięć tysięcy subskrypcji.
dziesięć tysięcy. Dobra, będę śpiewał dla Was, jak zrobimy dziesięć tysięcy subskrypcji, ok?
I wtedy suby nam spadną.
E, proszę Państwa, Karolina Lisek, Szymon Gilis, a wszystko zostało zebrane informacje przez Karola Grabowskiego, a opracowane i zmontowane przez...
Szymon Gilis przez Kamila Widucha.
Dziękujemy Wam bardzo.
Trzymajcie się. Cześć.